Cześć, z tej strony Agnieszka Chęcińska z Akademii Rozwoju i Pozytywnej Motywacji. Spotykam się na bardzo miłej rozmowie z...
Elwirą Rogodą z bloga Jak ona to robi. Podobnie jak Ty, też jestem edukatorem pozytywnej dyscypliny.
Tak, dzisiaj chciałyśmy sobie porozmawiać na temat tego, jak każda z nas interpretuje i wykorzystuje w codziennym życiu z naszymi słodkimi pociechami poszczególne narzędzia pozytywnej dyscypliny, które chciałyśmy właśnie się skupić dzisiaj na narzędziach, które działają i które właśnie też byśmy Wam polecały, bo przynoszą pożądane efekty i ułatwiają współpracę z podopiecznymi naszymi małymi. Ja mam synka lat trzy i Zuzię lat jedenaście, czyli nastolatkę i bunt trzylatka.
To, to tak, ja mam dwójkę dzieci, e, dwóch chłopców, jeden ma pięć lat, drugi ma dziewięć i e, Wiktor jest e, dzieckiem właśnie z wysokimi specjalnymi potrzebami, czyli ja, tak, ja to mówię tak słodko, dziecko z gwiazdką po prostu. <laughs> No.
Cudownie. Powiedz mi właśnie, skupiłyśmy się na książce, bo książka jest cudowna, wspaniała, z pozytywnej dyscypliny dla dzieci z, ze specjalnymi potrzebami. Ja osobiście mam dwójkę dzieci bez potrzeb ponad normalne dzieci, bez gwiazdek, ale książka ta ogromnie pomogła mi w moim takim życiu codziennym, w tym, żeby oswoić obawy przed takimi dziećmi, które bardzo często właśnie wyglądają całkowicie normalnie i po niektórych zachowaniach właśnie możemy zauważyć, że mają swego rodzaju inne potrzeby niż normalne dzieci. I właśnie ta książka pomogła mi to, no tutaj jest wspaniale na początku napisane o tej soczewce, czyli patrzymy na te dzieci przez soczewkę i dużo łatwiej nam e, przy spotkaniu z takimi dziećmi, z rodzicami, e, bo ja zawsze, no powiem o sobie, że miałam takie wycofanie, że bałam się, że urażę rodziców albo urażę to dziecko w jakimś stopniu, a książka pomogła mi w tym, żebym ja swoje lęki przezwyciężyła, takie lęki, obawy głównie przed tym, żeby nie, nie urazić rodziców.
Mhm.
No i teraz pracuję nad tym, żeby moje dzieci też zrozumiały, że dzieci ze specjalnymi potrzebami jak najbardziej są chętne do zabawy, tylko trzeba czasami im innego czasu na to, żeby podjęły współpracę. I tutaj, Elwirko, mi powiedz, jakie ty wykorzystujesz narzędzia, żeby wasza współpraca mama-dzieciaki była gładka i przyjemna.
Ja tak zaznaczę, że w ogóle tak jeszcze a propos książki, że bardzo się cieszę, że ją przeczytałaś i polecam przeczytać ją każdej osobie, każda powinna przeczytać osoba czy nauczyciel, żeby zrozumieć choć trochę, na czym polega niepełnosprawność, inność ogólnie, ja taka inność, bo nie musi koniecznie być niepełnosprawność, bo inność to jest na przykład dziecko nie chce nakładać skarpetek takich i takich, bo ma na przykład zaburzenia integracji sensorycznej, zachowuje się tak zwanie niegrzecznie, bo na przykład jest ruchliwe i ma dużą nadpobudliwość yy, i ma związane też z integracją sensoryczną. To są takie elementy, które są, powodują, że dzieci wybiegają ponad normę i są traktowane też jak inne i w tej książce też jest o tym yy, i, i w ogóle, bo też mówiłaś, że nie, czasami nie wiesz, jak mówić i jak rozmawiać i ja się z tego nie dziwię, jako mama, która ma dziecko niepełnosprawności, ja czasami też, uwierz mi, nie wiem i też chciałabym tutaj taki zniwelować taki mm, ciężar nad innymi rodzicami, nauczycielami, że to na pewno inność jest inna i jest na pewno nam troszeczkę trudniej, ale też jesteśmy, no, że jesteśmy też otwarci na jakby rozmowę, więc, więc fajnie, że ty to przeczytałaś.
Mity obalamy, obalamy mity.
A, a narzędzia dyscyp- pozytywnej dyscypliny, tak w ogóle to cała pozytywna dyscyplina się zaczęła u mnie od organizacji planu dnia i na tym bardzo bazowałam swoje życie. Jak urodziło się drugie dziecko i jeszcze było właśnie Wiko, który potrzebował specjalnego czasu i w ogóle cały czas były terapie, no to przez, wydawało mi się, że ogarniam życie, a tu się okazało, że nie ogarniam. W ogóle każda mama chyba, która rodzi drugie dziecko, to, czy nawet pierwsze dziecko, to nie wie, co się dzieje i w życiu, więc plan dnia był bardzo u mnie fajnie się wpisał. I na początku to traktowaliśmy u Wika i u Adasia zupełnie inaczej. I tutaj widzę troszeczkę taką różnicę, którą muszę dostosować to narzędzie planu dnia i organizacji planu dnia. Bo na przykład wiem, że on nie wyczeka pewnych całego tego rytuału planu dnia, który jest pozytywnej dyscypliny, czyli mówimy sobie komplementy, organizujemy plan cały czas, cały plan dnia na przyszły tydzień, ustalamy jakiś wspólny czas, więc tutaj taką różnicą, którą widzę, to muszę to po prostu skracać albo robić na pewne elementy, bo po prostu się najzwyczajniej nudzi. Ale to nie jest tak, że on nie chce, bo jest bardzo ciekawy i, i te narzędzie nam bardzo pomaga, tylko jednak muszę to trochę modyfikować i być elastycznym w tym kwestii organizowania planu.
Znaczy ja mam, ja mam podobnie z trzylatkiem, więc tutaj <laughs> jak najbardziej rozumiem, że czasami to, co my zakładamy i, i wydaje nam się, że, że jest w porządku, to przy trzylatku też trzeba bardzo być elastycznym na to, że właśnie mi się może znudzić.
No dokładnie, dokładnie.
A powiedz mi, jak u Ciebie sprawdza się, e, sprawdzają się pytania pełne ciekawości, bo u mnie to jest po prostu wow i e, od roku bardzo mocno na, na, na nich pracuję i z e, moją nastolatką i, i z trzylatkiem. Oczywiście one też są odpowiednio dopracowywane do, do, do ich wieku, ale widzę, że bardzo tutaj jest to narzędzie pomocne i się chciałam dowiedzieć, jak u Ciebie to wygląda.
I to masz pełne pytania pełne ciekawości, to masz fajnie, bo masz dwa w ogóle skrajne, znaczy wiekowo, masz trzylatka i jedenastolatka. Ja jeszcze jestem przed okresem nastoletnim, więc jestem ciekawa też, jak to u Ciebie to wygląda. U mnie pytania pełne ciekawości na w zasadzie wyboru przy, przy starszym dziecku, to jest takie wyboru, co chcesz, co nie chcesz, na, sobie pozwalam to robić na tyle, ile on zdaje sobie, jest w stanie to zrobić. I to bardzo, bardzo fajnie idzie, bardzo fajnie wycisza.
Mhm.
Na początku, jak Wiko jeszcze miał problem z, z, z mówieniem, mm, i bo on bardzo dobrze rozumie, ale miał problem po prostu z mową, no to stosowałam pytania pełne ciekawości w formie y, ilustracji. Po prostu dawałam mu wybór, on miał jakąś taką swoją książeczkę, swój zeszyt, y, na zasadzie posiłku, y, to było wybierania swoich ulubionych rzeczy, ulubionych aktywności i to było na zasadzie pokazywania mu ilustracji. Teraz już tych ilustracji nie potrzebujemy, bo on sam to mówi, on nawet sam nie pyta, mama, nie wiesz, no to może to, może to zróbmy, <laughs> więc to widzisz, że to idzie też w drugą stronę i pytania pełne ciekawości są też fajne, że mi pozwala taką budować relację z dziećmi. I to jest takie fajne, to nie jest na zasadzie, że rodzic musi i koniec, ty masz mnie się słuchać, tylko czuję taki dialog. I w przypadku pięciolatka, bo my zaczęliśmy te pytania pełne ciekawości tak rok, w ubiegłym roku, znaczy wcześniej nie, nie myślałam, że nie wiedziałam, że to się nazywa pytania pełne ciekawości. Później jak przeczytałam pozytywną dyscyplinę, to wiedziałam, jak to robić, jak jeszcze więcej zadawać takich pytań, więc my jesteśmy już na tym etapie, co, że nie tylko co w przedszkolu go się pytam, jak co było na obiad, tylko więcej, więcej go pytam. Więc widzę tutaj taką różnicę, dążę do celu, bo się zamotałam, <laughs> przepraszam.
Nie, nie ma, nie ma sprawy. Ja tutaj też to też tak właśnie mam, że, że na początku na drobnych rzeczach się skupiałam, a teraz z małym już pracuję tak szerzej i bardzo łatwo mi to i łagodnie jakby przechodzą te pytania pełne ciekawości do zachęty, nie, tak żeby odejść od tych pochwał tylko, bo wtedy jak zaczynamy rozmawiać, że tam coś narysował, no my mamy znowu problem z rysowaniem, bo on totalnie nie chce rysować, a panie w przedszkolu totalnie nie chcą mu zaakceptować, że on totalnie nie chce rysować. Więc tam jest taka spirala się nienawiści momentami nakręca, bo on nie rozumie, dlaczego panie nie rozumieją, skoro on mówi, że nie lubi, to ja jakby to szanuję i bawimy się plasteliną czy czymś innym, a w przedszkolu no niestety program, ramy programowe, to tamto, wam to nie chce wnikać, nie mamy na to wpływu, to, to trzeba to po prostu...
No tak. Pytanie pełne ciekawości może trzeba dać pani w przedszkolu, prawda? Dlaczego nie? A jeżeli nie to, to może coś innego, nie? No, totalnie.
Próbowałam, ale panie są bardzo odporne na to, ale właśnie tutaj bardzo fajnie nauczyłam się przechodzić z tych pytań pełnych ciekaw-, pełnych ciekawości, jak było, opowiedz mi, jak tam się bawiłeś i tutaj widzę tą relację, że on rzeczywiście słyszy, że ja go słucham i wchodzi w tą rozmowę. To bardzo łatwo się wtedy przechodzi do zachęty, tak odchodząc od tej pochwały, bo oczywiście zawsze mi się gdzieś ta pochwała um, przemknie, że o super, bardzo się cieszę, bardzo mi się to podoba, no niestety, ale no też nie można sztucznie wychowywać, całkowicie sztucznie dziecka, tylko pamiętać o tym, żeby była zachęta i wtedy um, przeplatam
A zachęta to też jest taka, właśnie może powiedz, zachęta to jest taka jeden krok do wewnętrznej takiej motywacji, tak? Żeby to tak, no.
tak, jak, jak on się z tym czuł, jak, jak mu się to podobało, dlaczego akurat wybrał ten kolor samochodu i wtedy mamy po prostu burzę, i, i, ale fajnie, bo też znajdujemy temat do rozmowy, bo z takim trzylatkiem to umówmy się, jak ja wracam z pracy, mam inne problemy, on ma troszkę inne problemy, a te pytania pełne, pełne ciekawości i właśnie szukanie tych elementów, gdzie mogę go zachęcić do dalszego działania, no dają nam pole do rozmowy i tak samo ze starszą córką, bo nastolatka wiadomo, że przychodzi, okej, nie, tak <laughs> i pogadane, to jak tak zaczynam ją podpytywać tak delikatnie i ona widzi to moje zaangażowanie, że ja naprawdę jestem ciekawa, co ta Helenka powiedziała, no i naprawdę mnie to, albo co jej ją ubodło w zachowaniu Tomka czy kogoś innego. I ona wtedy czuje, że wow, mama rzeczywiście mnie słucha, mama y, słyszy, co ja mówię i, i analizuje.
Mhm.
Także tutaj jest to po prostu e, wspaniałe i nawet jak się pojawiają problemy, to e, uczę tutaj e, jednego i drugiego bardzo mocno. Łatwiej mi idzie przy Maxie, bo jakby od zawsze była ta pozytywna dyscyplina w jego życiu, czy, czy on to tak pamięta, że to zawsze było. U Zuzi trochę trudniej, ale skupienie na tych rozwiązaniach, bo jak już wyjdzie nam jakiś problem w rozmowie, to nie szukam winnego na siłę.
Tak.
A kto to zrobił? A dlaczego? A kto był bardziej winny, kto był mniej winny? Tylko okej, stało się, akceptuję to, że jest ci smutno, że tak się stało, ale szukamy, jak rozwiązać ten problem. I widzę, że tak jak Max łatwo przechodzi przez ten proces, może ma, ma łatwiej, żeby, żeby się skupić na rozwiązaniach, bo tak było od zawsze. Tak Zuzia widzę,
Ale to wydaje mi się to, że to, że od początku też w to wprowadzasz, jest to dla niego też naturalne, bo ja widzę na przykład z Adasiem, moim młodszym synem, i też właśnie to rozwiązywanie konfliktów, problemów, oczywiście on na tyle, ile może to robi, ale sam sobie znajduje rozwiązania, na przykład czegoś nie może znaleźć, kiedyś to histeria, w ogóle, dobra, to jak i tak sobie słyszę, jak głośno do siebie powtarza, no nie ma tu, to może tu, to co ja teraz robię. I to tak idzie. I tak samo starszy, który mimo wszystko, że ma jakąś tam dysfunkcję, ma swoje ograniczenia, to też y, y, widzę, że sobie w tym tak fajnie radzi na, na, na jego poziomie y, i to jest fajne właśnie w tym wszystkim.
Powiedziałaś o tym, o tym, jak sobie mówi, to właśnie ja teraz sobie przypomniałam, jak Maksiu chodzi. Kukam cię, autko, kukam cię. <laughs> I już po prostu też nie ma tej histerii, że nie ma teraz jego samochodziku i co się stanie, tylko wchodzi i sobie szukam cię, tylko że on po, po swojemu kukam cię, kukam cię i już zaraz jest inna.
I to jest, i to jest wspaniałe, jak dzieci nasze rosną, w jakich um, rozwiązują problemy na razie na ich poziomie emocjonalnym i rozwojowym. I zobacz, jak to później fajnie to ewoluuje, idzie do przodu, nie? I ja swoim dzieciom zazdroszczę nawet, że <laughs> no bo wcześniej w naszych czasach przynajmniej tak, tak nie było, nie?
Było.
No.
Na pewno nie było.
<laughs> Nie.
Nie te kary i skupienie na tym, żeby ukarać, żeby piętnować, biczować i, i żeby to, ta osoba była na pewno odczuła, że zrobiła źle i będzie jeszcze gorzej.
No.
A tutaj właśnie takie um, obrócenie tej sprawy, że szukamy rozwiązania i inna rzecz jeszcze proszenie o pomoc, co dla mnie, co dla mnie jest pomocne jako narzędzie pozytywnej dyscypliny, e, że ja się nauczyłam prosić o pomoc, bo żyjemy w tych stereotypach matki Polki, która musi być umęczona, musi być z siatami, z garami i z praniem gdzieś pod pachą i z dwójką dzieci na grzbiecie. Tak, właśnie ta pozytywna dyscyplina też mi pozwoliła na to, że okej, mogę poprosić o pomoc, mogę powiedzieć, że naprawdę już nie ogarniam i, i nie jestem w stanie być spokojna dla dzieci, które pomimo tego, że są zdrowe, naprawdę czasami dają ekstremalnie w kość.
Tak, tak, tak.
I, i ja mam swoje problemy jakieś z pracy, też przynoszę jakieś swoje różne nerwy i jak to wszystko się zaczyna kłębić, to po prostu proszę mojego męża normalnie, nie ogarniam, bardzo cię proszę o pomoc i widzę, że mąż to przyjmuje, no bo wcześniej jakby nic nie mówiła, no to jejku, no to niech se siedzi tam pokrzywiona w kącie, no ale <laughs> najwidoczniej tak ma już.
Widzisz, że, że parujesz, ale póki jeszcze nie wyparowałaś, to wszystko jest okej, nie? <laughs>
No, to, to, to nie ma, nie ma problemu, ogarniesz się. A teraz widzę, że to bardzo dużo pomaga powiedzenie o tym, że, że przepraszam, nie ogarniam i proszę o pomoc. I wtedy naprawdę mój mąż nigdy nie przewrócił oczami, jak ja to powiedziałam, a wiem, że nam się na-, nawarstwiały wcześniej jakieś problemy z powodu niedomówień, że ja czegoś nie powiedziałam, liczyłam, że on się domyśli i tak to było bez sensu zawieszone, a mogłam to po prostu powiedzieć.
No i też takie poczucie porażki, czasami takie czujemy taką porażkę i to też jest pozytywnej dyscypliny, że błędy są, błędy, trzeba popełniać błędy, bo to jest po prostu klucz do nauki i czasami też tak może być, że czujemy, nie, że nie ogarniamy, że mamy za dużo rzeczy, rzeczy na głowie, bo to, bo tamto, tamto, to się czujemy też jako rodzic, jako taka, Jezu, no to w życiu to porażka, <laughs> nie wiem, czy, czy jesteśmy przemęczone i w ogóle. I takie sobie pomóc yy, i taki z dystansu nabrać, to bardzo dużo pomaga. A to, czy mówisz właśnie, że proszenie o pomoc, to jest trudne, ale możliwe i warto się tego uczyć. I też yy, ja czasami mówię o, do nauczycieli, że proszę o pomoc, bo ja mówię, ja robię to, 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 w przypadku na przykład Wika, to, to, to i nie chcę słuchać czasami tych, co, co znowu nie zrobił, tylko ja <laughs> mówię, ja proszę o pomoc albo potrzebuję pozytywnych wzmocnień, <laughs> bo ja wiem yy, i też się nauczę, widzisz, z pozytywnej dyscypliny. Yy, Potrzebuję pozytywnych wzmocnień, bo ja wiem, że, że jest jak jest, no i pewnych rzeczy nie zmienię, no i tyle.
Ale też bardzo mi się wydaje, to jest bardzo fajne też, jeśli chodzi o pomoc, to poprosić dzieci, bo wtedy tutaj mamy zaspokojenie potrzeby przynależności.
Mhm.
I ja tutaj mam tego trzylatka, który po prostu jest przeszczęśliwy, że może sztućce położyć na stół, czy, czy podkładki pod talerz i on się już wtedy czuje, że wow, on prawie nagotował obiad. I, i zupełnie inaczej funkcjonuje to i tak jak nastolatkę to bardziej trzeba nakierować, bardziej trzeba powiedzieć, że proszę pomóż.
No właśnie i nie wiem jak ty, ale takie zachęcaj do działania, do pomocy, bo jest też to w pozytywnej dyscyplinie i zawsze ludzie też i w ogóle w książkach zachęcaj, żeby dziecko pomagało, bo, bo musi być e, samodzielny i tak dalej, ale później ja to zrozumiałam, że zachęcanie do pomocy to też jest przekierowanie takiej złych, niepożądanych zachowań w dobre, czyli jakby wybudzanie z tego letargu, na przykład jak coś robi złego, nie wiem, rzuca czymś, to ja, o zobacz, tutaj czegoś nie mam, pomóż mi, potrzebuję twojej pomocy. I wtedy to fajnie wchodzi to dziecko i nagle już zapomniało, co miało robić i, i nie krzyczymy i nie mówimy, że nie, nie rób to, tylko tak właśnie,
No i w ogóle żeby nie, nie rozdrapywać tych ran, że ojej, no to czemu to rzuciłeś, a weź to przemyśl, karny jeżyk.
no.
Nie, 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 nie tędy droga właśnie, żeby skupić się na, na tym. No ja miałam taki problem z Maxem, bo szczerze powiem, sama go nauczyłam tego, że jak rano robiłam śniadanie w tygodniu, to żeby mi nie przeszkadzał, sadzałam go z kromką przed telewizorem. Ale jak mu potem wytłumaczyć, że nadchodzi weekend i siedzimy wszyscy razem przy stole?
No to bo, no sorry, ale nie jesteśmy tak ciekawi jak tam animacje Super Wings i te, te, te tematy.
Tak, tak, tak.
No, no i sama musiałam z tego wyjść i sobie wymyśliłam, że właśnie proszę go o pomoc przy nakrywaniu, proszę go o pomoc tam przy, przy doborze podkładek dla każdego, wybiera kubki i to na jego poziom jest po prostu wow i cudowne i on się czuje spełniony i potem jakby automatycznie przechodzi, że siada do stołu, bo on tutaj sobie przygotował dla siebie, tutaj miejsce dla tatusia, dla mamusi, dla Zuzinki i on tak jakby już siedzi w tym projekcie, że nie muszę go na siłę i właśnie stawiać tej sytuacji na ostrzu noża, że, że okej, to teraz go za fraki do stołu, no bo to, to niestety nie przynosi efektów, a, a takie na naszych babć, prababć, no niestety czasami rodziców zachowania takie były, że ja tak powiedziałem, jestem rodzicem i, i tak musi być i, i no ja przynajmniej takie niekiedy z domu miałam takie zachowania, że skoro mama tak powiedziała albo tata, to tak musi być w dyskusji, a w domu
Mhm. No i właśnie to też tak, tak jest, co mówisz, nie? Chyba, że mm, pozytywna dyscyplina to nie chodzi też o, dy-, jak to niektórzy w cudzysłowie mówią, dyscyplinowanie, tylko chodzi też o szacunek, tak? Bo to wzajemnej współpracy.
właśnie angażuję i właśnie widzę tą, tą ich radość, jak wchodzą w jakiś proces, czy zakupów, czy nakrywania do stołu, czy nawet porządków, jak już tutaj mówię, no to Zuza niech odkurzy, a Max pozbiera klocki, żeby tam kot nie zjadł klocka, no to on zupełnie inaczej podchodzi do, do tematu, niż jakbym jednemu i drugiemu narzuciła, ty odkurzaj, ty zbieraj klocki i, i tak, a ja sama w tym czasie siedzę, tylko też coś robię i widzę, że to tak fajnie, fajnie działa i funkcjonuje. To myślę, że omówiłyśmy bardzo dużo, bo omówiłyśmy i w sumie we wszystkich narzędziach się zgodziłyśmy, tylko z tego, co powiedziałaś, to bardzo, znaczy więcej ty, od ciebie więcej wymaga ta sytuacja poświęcenia czasu i więcej wyluzowania i takiego nabrania dystansu i dostosowania tempa może, wykorzystania niektórych narzędzi przy, przy starszym synu. A myślę, że
Wszystko się tak, tak jak mówisz, zgadza, wszystko to samo, tylko więcej właśnie mm, od-, odroczone to wszystko musi być w czasie. <laughs> No.
cierpliwości, no i tutaj takiego bardziej indywidualne podejście, ale myślę, że możemy polecić wszystkim mamom i tatom e, książkę Pozytywna dyscyplina dla dzieci ze specjalnymi potrzebami, bo wydaje mi się, że każdy w niej znajdzie coś dla siebie i no nawet tak jak ja oswoi jakieś swoje e, demony, jakieś swoje e, przeświadczenia, obawy, które no, są całkowicie bezpodstawne i, i niepodstawne.
No i właśnie też jest fajne to, że pomimo, że mam dwójkę dzieci, jedno specjalnej, specjalnymi potrzebami, a drugie jest zdrowe, to za, ten system mm, wychowywania, można tak nazwać, jest taki, taki, taki sam i jest spójny i to jest fajne i też jedno i drugie jest tak samo ważne.
Spójny.
I nie, to nie jest też tak, że jedno jest najważniejsze, że Wiko, bo on też na swój sposób uczy się współpracować w społeczeństwie i grupie, że ten brat też jest ważny. I też jest to ważne, że, co, co tak dodam, że młodszy syn, nie, nie wychowujemy tak młodszego, żeby on się opiekował też. To jest współpraca, może pewnych rzeczy nie, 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 nie akceptować, nie chcieć, no ale to jest tak w każdym rodzeństwie, tak szczerze powiedziawszy, jak tak widzę. Więc to tak chciałam tak zaznaczyć, że dzieci są tak samo fajne i, i tak samo ważne. I żeby to, o tym nie zapominać przy lataniu na rehabilitację, nie? Bo to też tak czasami jest, że latamy, bo chcemy, chcemy, chcemy dogonić, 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 a tak naprawdę te relacje są chyba w tym wszystkim później najważniejsze i żeby tego nie zgubić. No.
Po tym optymistycznym akcentem kończymy.
<laughs>
O relacji, pielęgnowania i niezapomnienia o tym wszystkim między dziećmi, o sobie i o mężu, który gdzieś tam też jest, ale też, żeby go docenić i dzieci opchnąć babci jednej albo drugiej, albo przyjaciółce i też czasami męża w sprawie, w ramach poprawy relacji wyciągnąć na randeczkę.
O sobie też. Tak, tak. A to o, o, osobny webinar. <laughs>
Dobrze, dziękuję bardzo za, za rozmowę i spotykamy się znowu.
Dziękuję Ci bardzo.